Witam wszystkich, dawno nie nakręcałem żadnych filmików z serii G T A pięć, lecz chcąc nie chcąc musiałem nakręcić ten filmik, ponieważ nowe D L C kryje kilka tajemnic, dokładnie chodzi mi o zarabianie kasy. Na pierwszy obstrzał pójdzie myjnia, która była bardzo droga. Jak się nie mylę, to kosztowała aż dziesięć milionów. No to zaczynamy. Najpierw udam się na stanowisko pracy i będę kontynuował ciąg dalszy. Udając się do laptopa, mamy misję pranie pieniędzy. Za tą misję dostajemy siedemdziesiąt tysięcy i możemy bez ograniczeń przechodzić misję za misją, a to nam daje, że szybko nam się kasa zwróci. Teraz znajduję się przed drugą meliną. Smoke on the Water. Tutaj też podejdę do komputera, każda taka dziupla ma własne misję prania pieniędzy. Więc warto zapoznać się z moim filmikiem, zanim popełnisz błąd tak jak ja. Dlaczego o tym wspomniałem? Bo tutaj za każdą misję dostajemy tylko trzydzieści pięć tysięcy, a co za tym idzie, nieopłacalne są wtedy te misje. I strata czasu, fakt, są fajne te misje i porobiłem kilka fajnych obejść, może kiedyś wam pokażę, lecz na zarobek to nie nadają się. Ostatni, trzeci obiekt związany z różnymi misjami ma też defekt, jaki zaraz zobaczycie, tylko dojdę do laptopa. Tak, dzięki mnie wiesz, co jest opłacalne, a co nie, nie musisz dziękować. I tak bym ten filmik wrzucił, bo taki jestem. Misje niektóre są bardzo długie, a za każdą misję dostajemy trzydzieści pięć tysięcy, nieopłacalne za dużo. Stracisz czasu. Beznadzieja, jednym słowem. Więc ja wolę przechodzić misję prania pieniędzy z myjni. Za każdą misję dostaję siedemdziesiąt tysięcy i mogę bez żadnych ograniczeń czasowych przechodzić misję za misją, no i kasa ci się trzepie. I dodam, że misje są łatwe. Lecz to tobie zostawię wybór zabawy, bo inaczej tego nie da się nazwać misje. Są łatwe i dodam, jeżeli zapełni ci się ten pasek po prawej stronie na dole, cały na czerwono, to zablokują ci się misje. Musisz wtedy przejść legalną misję i gotowe, zabawa na sto dwa. Pozdro, wasza Ashix.